Siemaneczko moi drodzy, jestem na nowej inwestycji, docinam płyteczki, więc dzisiaj taki materiał, nazwijmy to narzędziowy. A dlaczego? To moi drodzy, zobaczcie, pojawił się nowy sprzęt do ukosowania Slider Pro. Kilka słów na, w ogóle na temat ukosowania. Wiecie doskonale, że dla mnie Sigma jest numer jeden. Posiadam tą maszynę kilka lat. U mnie się sprawdza. Robiłem testy tak samo, tylko to nazwijmy to prywatne, po prostu dla własnego doświadczenia. Robiłem Baty Pafa Perfect Jolly. Tak samo testy, wiem, z czym się to je. Jak ktoś potrzebuje informacji, zapraszam do kontaktu. Nowość na rynku, tak jak mówiłem, zaraz to poskładamy, uruchomimy, zetniemy czterdzieści pięć, zobaczymy, jak się to sprawdza. Oczywiście tania wersja slidera. Ile ludzi, tyle opinii, ale jest to tania wersja, więc też nie można oczekiwać, że za dwieście złotych będzie urządzenie działać jak powiedzmy za dwa tysiące, choć są osoby, które sobie to chwalą i pracują na tym. I oczywiście do ręcznego ścinania, jak ktoś ma wprawę, osłona pomaga, po prostu no nie jest tak pyłu w pomieszczeniu, też, też się sprawdza i wiem, że to jest akurat dla ludzi mających dobrą rękę przydatne urządzenie. Moi drodzy, jest jeszcze Ruby do ukosowania, tylko tam działa na zasadzie nie tarcza ścinania, tylko frezy i jest jeszcze, i jest jeszcze do ukosowania Raimondi. Widziałem, aczkolwiek nie użytkowałem tego, więc nie, jest, nie jestem z tych, co nie znam się, a wypowiem się. Także pomijam ten temat. Ok, moi drodzy, łapiemy, ogarniam tutaj oczywiście stół, jakaś płytka. A jeszcze na temat płytek tu powiem parę słów. Układam właśnie takie nietypowe płytki, płytki, moi drodzy, zobaczcie. Dlatego wszystko to musiałem ciąć na makicie, bo no, nie wyobrażam sobie cięcia tych płytek tak mocno wzorowanych inną maszynką. A szczególnie, że zobaczcie, takie klocki musiałem pociąć. To jest wszystko, znaczy nie wszystko, to jest powiedzmy tam siedemdziesiąt procent płytek do jednej ściany w prysznicu. Jeszcze brakują półki, także, także troszkę mam. I moi drodzy, odbiegam troszkę od tematu, jak osiągnąć na przykład takie paseczki dokładne. A prosta sprawa, zobaczcie, na stoliku, może to będzie widać. Mam przykręcony ogranicznik, po prostu wsuwałem tylko płytkę i ciąłem i naprawdę do milimetra są te płyteczki podocinane.
Oczywiście na przykład ten element to jest y, obcięty z dwóch stron, te dwie płytki. Tu są oryginały, już mam gotowe, ścinane Sigmą. Y, a to będzie przeznaczone na tył półki i jeszcze na jakieś tam elementy, ale to, to zobaczę. Ogarniam tutaj tą wystawkę i zaczynamy testy. Jeszcze, moi drodzy, kilka słów wyjaśnienia. Do paru sztuk, może pięciu, dorzucam kubki. Kawa lepiej smakuje. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest moje urządzenie. Nie y, reklamuję firmy, dostawcy, kogokolwiek. Reklamuję siebie i moją wiedzę na ten temat. Bo moi, moi kochani, sprawa y, pewnej tarczy, nie są to małe tarcze do wodnych maszyn. Y, pewien klient dzwoni, pyta się, wysyłam linki, wysyłam to, poświęcam czas. To nie o to chodzi, o te pięć minut, bo ani bogatszy, ani biedniejszy nie będę. Y, tylko moi drodzy, no i sprawa się zamkła za, nie wiem, kilka dni, nie, nie sprawdzałem, czy to było pięć dni, czy tydzień. Gościu dzwoni, bo kupił tarczę parę dych taniej i coś się nie zgadza. Więc moi kochani, jeśli yy, zakup robicie u mnie, to raz, że mam wiedzę na ten temat i, i też jak coś się nie zgadza, macie prawo do mnie dzwonić i taką informację ode mnie dostaniecie. Yy, sprawa Batibafa, dlatego nie robiłem yy, materiału, po prostu zrobiłem go dla siebie. Młody, nie tłucz się!
Nie tłuczę się!
<laughs> Zrobiłem go dla siebie, mam wiedzę yy, i tyle. Przechodzimy do omówienia tego sprzętu. Pierwsza sprawa, moi drodzy, przede wszystkim konstrukcja wygląda bardzo, bardzo solidnie. Nie jest to, powiedzmy, kilogram, nie chcę mi się to ważyć, ale zważę to i teraz się Wam pojawi, ile, ile to y, y, waży. Moi kochani, tak, w zestawie jest tarcza. O tarczy zaraz powiem, ale pierwsze tak wizualnie zobaczcie. Y, są te ramiona tutaj wejścia i wyjścia dosyć długie. System tutaj odpylania jest w zestawie i najważniejsze, tarcza jest na łożysku, moi drodzy. Regulacja, jak widzicie, kąta czterdzieści pięć jest niemożliwa, jest to ustawione może i dobrze, bo mniej elementów ruchomych, mniej to jakieś drgania przenosi. Jest jedno tylko ustawienie tarczy po prostu od, od ciętej płytki. Bardzo dobrze, że są z dwóch stron, jest skala. No moi kochani, tarcza, już to kilka razy ludziom tłumaczyłem, nie może być, znaczy nie powinna być tak idealnie równolegle do cięcia, powinna być zawsze jak gdyby cofnięta, żeby tył po prostu nie wyrywał. Jesteśmy to w stanie bardzo precyzyjnie ustawić.
Jak? No, z tego co się domyślam, myślę, że to nie jest żadna filozofia. Odkręcamy też dwie śruby i dokręcamy w tą lub w tą stronę. Widzimy po, mam nadzieję, że to jest widać, po tej miarce, ile, ile mamy się cofnąć, ewentualnie zbliżyć do ciętej płytki. Szlifierka kątowa jest ułożona tak, zaraz zobaczymy. I teraz sprawa tarczy, moi drodzy. Yy, już to zauważyłem, bo na sklepie to rozpakowałem. Yy, już to jest na wystawie, a tu mam po prostu nową wersję. I moi kochani, zobaczcie, o co chodzi. Może podpinam to wszystko. Dobra, żeby nam to nie przeszkadzało. Zobaczcie, moi drodzy. Może to ściągniemy. Prawie to oglądniemy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to będzie widać. Moi drodzy, tarcza ma otwór trzydzieści. Nie wiem dlaczego, chyba pod siebie tak zrobili, ale no jest jak jest. No łożysko tu jest dosyć, to wygląda. Teraz, moi drodzy, możecie to zobaczyć z bliska. Jest kierunek cięcia, kierunek yy, po płytce. Sprawdzę może później, ale to zostawię dla siebie, czy się da radę tu założyć yy, normalną, znaczy normalną w cudzysłowie, ogólnie dostępną tarczę z otworem dwadzieścia dwa i tam parę groszy. Yy, I zobaczymy, czy po prostu można, czy trzeba będzie kupować takie oryginalne tarcze. Chociaż z drugiej strony taka tarcza naprawdę na pół roku, chyba że ktoś robi hektary, powinna wystarczyć, także to też nie jest problem. Dobra, i teraz tak. Yy, a z tego co widzę, muszę tu osłonę ściągnąć. Ten element, moi drodzy, musi być zostawiony na tym. O ile do Batipafa czy Sigmy nie musimy tego elementu mieć, to tu z tego co widzę musi być. I te... teraz tak. Spróbujmy to jakoś dopasować. Chyba udało mi się to założyć. No widzicie błąd. Trzeba pierwszą osłonę założyć, bo nie dam rady teraz tego zmieścić. I moi drodzy, wygląda, że maszyna jest skręcona.
Zobaczymy w trakcie. No i teraz kwestia ustawień. No zobaczymy, zaraz będziemy to ustawiać. Popuścimy blokadę. Dobra. Tak. Ogarniam tutaj wszystko, przykręcamy płytkę i robimy próbę.
Tak, moi drodzy, jak zaraz zobaczycie, za blisko się, za blisko się zbliżyłem do, do tego cięcia, do, żeby zostawić ten milimetr, ale mała korekta, powiedzmy kilka minut. Zobaczcie, tu jest po prostu źle ustawione, a zobaczcie, tutaj no, tu jest góra y, cięte makitą, więc nie patrzcie na to. Popatrzcie, mam nadzieję, że to jest widać tutaj na, na jakość cięcia i obróbkę tego. Tak samo druga strona, pięknie to jest ucięte, nie szarpie. Widzicie, tu miałem źle ustawione, widać jak jest. Więc kwestia ustawienia, ale jak widzicie, zajęło mi to ile? Chwileczkę. Końcówka tak samo, zobaczcie, niewyrwana. I popatrzcie na te wyżłobienia tutaj praktycznie koło tego, mam nadzieję, że to jest widać. Jest tam naprawdę milimetr, na pewno nic więcej. Bliżej pewnie by się nie dało, bo no tu by zaczęło już wyrywać w tych miejscach. Co mogę po pierwszym cięciu? Widzieliście, pewnie część tam powycinam, ale szczerze pięć minut nie zajęło mi to więcej ustawienie, tak naprawdę na maksa i mogę już w tym urządzeniu pracować. Widzieliście, nie szarpie, nie skacze przede wszystkim. I jeszcze tam odkręcałem pewne elementy, o tym zapomniałem wspomnieć, ale teraz to wam powiem. Popatrzcie, moi drodzy, jak wam to pokazać najlepiej, najlepiej z powrotem tutaj ustawię. Moi drodzy, na to wygląda, że te elementy są po to, żeby się tu zbliżyć. Zobaczcie, żeby płytka nie skakała, yy, albo to urządzenie po płytce nie skakało, tak nazwijmy. Jest zbędne z tego, co widziałem, ale jest to przystosowane, nie wiem. I najważniejsza rzecz, zobaczcie, są takie wypusty. Piękna sprawa, yy, dlatego że w wielu tych przecinarkach albo trzeba to dokupić, albo tego po prostu nie ma. A o co chodzi, moi drodzy, zobaczcie, popatrzcie, tak w moim przypadku, kładę sobie na stole tutaj. Oczywiście to odkręcam. Dwie śrubeczki i mogę pięknie pracować, po prostu ciąć. Zobaczcie, jak na, na stole tutaj elementy małe, krótkie i to już jest w zestawie. Czy ściskiem tu ścisnę, to już nie ma znaczenia, to jak ktoś ma aluminiowy stół. Także mi się wydaje, że to tu jest akurat bardzo dobra, y, dobry patent i dobra takie, taka tutaj y, wstawka. W zasadzie parę groszy to kosztowało, a naprawdę przy mniejszych, mniejszych płytkach y, to ułatwi, ułatwi życie.
To tyle, moi kochani. Tak jak mówiłem, do paru sztuk tutaj kubeczek. Oczywiście bez kawy. Kawę musicie zrobić sami, ale będzie lepiej smakować. To urządzenie jest dostępne u mnie oczywiście na sklepie. Jakieś pytania, nie mam tu telefonu, dzwońcie, moi drodzy. Dla mnie to jest yy, najprostszy sposób wyjaśnienia, wytłumaczenia. Chyba że nie odbieram jakiegoś krótkiego S K, oddzwonię na pewno. Tyle. Zapraszam na kolejne odcinki. Subskrybuj kanał, łapeczka, jeśli oczywiście materiał się podobał. Tyle, moi drodzy. Cześć.